Warszawski wieczór pachniał jesienią i mokrym asfaltem. Marek stał przed lustrem w swoim mieszkaniu na Mokotowie, poprawiając kołnierzyk koszuli, której normalnie nigdy by nie włożył. Jego telefon wibrował po raz 10. w ciągu ostatniej godziny. Kuba, błagam cię, to tylko jedna kolacja, pisał jego starszy brat Adam. Marek westchnął, patrząc na swoje odbicie. 32 lata, architekt z solidną karierą. A jednak tutaj stał, przygotowując się do najgłupszej rzeczy, jaką kiedykolwiek zrobił. Adam miał randkę w ciemno, zorganizowaną przez ich wspólną znajomą Zosię, ale dostał nagłą wiadomość o spotkaniu biznesowym w Krakowie. Wyleciał rano, zostawiając Marka z desperacką prośbą. Wystarczy, że się pojawisz, przeprosisz, powiesz, że Adam miał nagły wyjazd. Nie zostawiaj jej samej w restauracji. Brzmiała ostatnia wiadomość. Restauracja pod Kotwicą mieściła się w kamienicy na Starym Mieście z widokiem na zamek. Marek wszedł o 19:45, 15 minut po czasie. Kelner poprowadził go do stolika przy oknie, gdzie siedziała kobieta tyłem do drzwi. Długie, kasztanowe włosy opadały na ramiona granatowej sukienki. Gdy się odwróciła, Marek poczuł, jak jego starannie przygotowana wymówka ucieka gdzieś bardzo daleko. Adam? Zapytała cicho, a w jej głosie było tyle nadziei, że Marek nie potrafił od razu powiedzieć prawdy. Przepraszam za spóźnienie. Usiadł, zyskując kilka sekund na zebranie myśli. Nie szkodzi, jestem Julia, uśmiechnęła się niepewnie. Miała oczy koloru bursztynowego miodu i drobne piegi na nosie. Zosia tyle mi o tobie opowiadała. Marek pomyślał gorączkowo. Powinien jej powiedzieć. Teraz. Natychmiast. Ale coś w jej spojrzeniu, w sposobie, w jaki nerwowo bawiła się serwetkę, sprawiło, że słowa uwięzły mu w gardle. O mnie też dużo słyszałem. Skłamał, czując, jak rumieniec wchodzi mu na twarz. Kelner przyniósł menu. Julia zamówiła żurek, on wybrał pierogi ruskie. Rozmowa początkowo była niezręczna. Marek musiał uważać, żeby nie zdradzić się szczegółami z życia Adama, których nie znał, ale Julia mówiła dużo, co ułatwiało sprawę. Pracowała jako terapeutka zajęciowa w szpitalu dziecięcym na Ursynowie. Opowiadała o małym Kubusiu, który po miesiącach terapii narysował jej tęczę, i o Zosi, nie tej samej Zosi, która nauczyła się ponownie trzymać kredkę po wypadku. Przepraszam, pewnie cię nudzę, przerwała nagle, rumieniąc się. Zawsze za dużo mówię o pracy. Nie, proszę kontynuuj. Marek pochylił się do przodu, szczerze zainteresowany. To brzmi ważne. Julia spojrzała na niego zaskoczona, jakby nikt wcześniej nie powiedział jej czegoś takiego. Uśmiechnęła się ciepło.
Przez następną godzinę rozmawiali o wszystkim. Julia opowiadała o swoim dzieciństwie w Lublinie, o studiach we Wrocławiu, o przeprowadzce do Warszawy 3 lata temu. Marek dzielił się swoją pasją do architektury, nie wspominając o Adamie, który był lekarzem. Kłamstwo rosło z każdą minutą, ale równocześnie Marek czuł się dziwnie szczęśliwy. Wiesz, co jest zabawne? Julia patrzyła na niego przez kieliszek wina. Zosia mówiła, że jesteś bardziej, nie wiem, powściągliwy, a ty jesteś taki otwarty. Serce Marka zabiło szybciej. Ludzie czasem zaskakują, powiedział ostrożnie. To prawda. Julia uśmiechnęła się tajemniczo. I dobrze. Gdy kelner przyniósł rachunek, było już po 22. Marek nawet nie zauważył, kiedy minęły 3 godziny. Wyszli razem na ulicę, gdzie jesienne powietrze było chłodne i ożywcze. Odprowadzę cię, zaproponował Marek. Mieszkam zaraz za rogiem. Julia wskazała w stronę krakowskiego przedmieścia. Ale to było miłe. Stali na chodniku, między nimi wibrowało coś niewypowiedzianego. Marek wiedział, że powinien powiedzieć prawdę. Powinien wszystko wyjaśnić. Jutro. Zadzwoni jutro i wszystko wyjaśni. Julia patrzyła na niego tymi bursztynowymi oczami, a potem zapytała cicho, niemal szeptem, czy następnym razem znowu się spotkamy? Marek wiedział, że powinien powiedzieć nie. Wiedział, że to wszystko jest jednym wielkim nieporozumieniem, ale zamiast tego kiwnął głową. Tak. Bardzo bym chciał. Julia uśmiechnęła się szeroko, po raz pierwszy tego wieczoru bez żadnej niepewności. To do zobaczenia, Adam, powiedziała lekko dotykając jego ramienia, po czym odwróciła się i odeszła w stronę swojego mieszkania. Marek stał na pustej ulicy, patrząc, jak znika za rogiem. Jego telefon zawibrował. Wiadomość od Adama. Jak poszło? Przeprosiłeś ją. Marek spojrzał na ekran, potem w stronę, w którą odeszła Julia i nacisnął przycisk blokady telefonu bez odpowiedzi. Jutro się tym wszystkim zajmie. Jutro porozmawia z Adamem. Jutro. Ale głęboko w środku wiedział, że właśnie skomplikował swoje życie w sposób, którego nie będzie łatwo naprawić. Następnego dnia Marek obudził się z uczuciem, jakby ktoś położył mu kamień na klatce piersiowej. Pierwsze światło poranka wpadało przez żaluzję jego kawalerki, układając paski na białej ścianie. Przez moment chciał uwierzyć, że wczorajszy wieczór był tylko snem, ale telefon leżący na nocnej szafce przypominał mu o rzeczywistości. 12 nieodebranych połączeń od Adama, 7 wiadomości. Marek, odbierz. Wszystko w porządku? Zosia właśnie napisała do mnie, bo kurczę, ona chce się znowu spotkać. Co jej powiedziałeś, uczuł Marek. Dzwoń, jak zobaczysz. Zanim zdążył zadzwonić, telefon zawibrował w jego dłoni. Adam, gdzie ty byłeś? Głos brata brzmiał na mieszankę ulgi i irytacji. Martwiłem się.
Przepraszam, późno wróciłem. Marek usiadł na łóżku, przecierając twarz dłonią. Musimy porozmawiać. Zosia napisała, że Julia była zachwycona. Co jej mówiłeś? Miałeś tylko przeprosić i wyjść. Cisza. Marek? Nie wyszedłem, przyznał cicho. Zostaliśmy przez całą kolację. Rozmawialiśmy i chciałbym ją znowu zobaczyć. Po drugiej stronie linii zapadła długa cisza. Żartujesz sobie? W głosie Adama było niedowierzanie. Ona myśli, że jesteś mną. Wiem. Wiem, że to głupie i kompletnie bez sensu. Marek wstał, zaczął krążyć po pokoju. Ale Adam, ona jest wyjątkowa. Muszę jej powiedzieć prawdę, osobiście. Nie mogę tego zrobić przez telefon. To nie ma sensu. Adam westchnął ciężko. Ja też miałem się z nią spotkać. Teraz co? Zosia już chce zorganizować kolejną randkę. Daj mi tydzień, poprosił Marek desperacko. Spotkam się z nią jeszcze raz. Powiem prawdę, wszystko wyjaśnię. Może zrozumie. A może będzie wściekła i powie wszystkim, że jesteśmy parą kłamców, zauważył słusznie Adam. Ale dobrze, tydzień. Potem to ja z nią porozmawiam, jeśli ty nie będziesz miał odwagi. Przez następne 2 dni Marek był rozdarty. Z jednej strony wiedział, że powinien natychmiast skontaktować się z Julią i wyjaśnić sytuację. Z drugiej bał się jej reakcji. A co jeśli to zniszczy jakąkolwiek szansę na cokolwiek między nimi? W środę dostał wiadomość od Julii. Cześć Adam, ciągle myślę o naszej rozmowie. Czy możemy się spotkać w ten weekend? Tym razem może coś bardziej swobodnego? Park Łazienkowski? Marek patrzył na wiadomość przez 10 minut. Jego palce zawisły nad klawiaturą. Powinien napisać: przepraszam, ale muszę ci coś wyznać. Zamiast tego napisał: z przyjemnością, sobota 14. Idealnie, odpowiedziała niemal natychmiast z emotkoną serca. Marek przeklął pod nosem. Co on robi? Sobota była wyjątkowo ciepła jak na październik. Słońce świeciło jasno, malując liście w Łazienkach na wszystkie odcienie złota i czerwieni. Marek przyszedł 15 minut wcześniej, nerwowo czekając przy wejściu głównym. Julia pojawiła się punktualnie, ubrana w luźny sweter i dżinsy, włosy spięte w niedbały kok. Wyglądała jeszcze piękniej niż w restauracji. Cześć, uśmiechnęła się, a Marek poczuł, jak jego determinacja, by powiedzieć prawdę, słabnie. Cześć, odpowiedział i zaczęli spacer. Rozmawiali o wszystkim i o niczym. Julia pokazała mu swoją ulubioną ścieżkę wzdłuż stawu, opowiadała o pawiu, który zawsze ją goni, gdy próbuje zrobić mu zdjęcie. Marek dzielił się historiami z pracy, uważając, by nie wspomnieć nic, co mogłoby zdradzić jego prawdziwą tożsamość.
Wiesz, jesteś inny niż się spodziewałam, powiedziała Julia, gdy siedzieli na ławce przy pałacu na wodzie. Zosia mówiła, że jesteś lekarzem, zawsze zajętym, trochę zamknięty w sobie. Serce Marka stanęło. Ludzie zmieniają się, wymamrotał. To prawda. Julia patrzyła na wodę. Ja też się zmieniłam. Kilka lat temu byłam w długim związku. Myślałam, że to jest ten jedyny, ale on ciągle kłamał. O małych rzeczach, o dużych rzeczach. I to nie zdrady mnie zniszczyły, ale właśnie te kłamstwa. Marek poczuł, jak żołądek podchodzi mu do gardła. Po tym związku obiecałam sobie, że nie będę już tolerować nieuczciwości, kontynuowała Julia, wciąż patrząc na wodę. Życie jest za krótkie na gry i udawanie. Masz całkowitą rację. Marek ledwo wydobył z siebie głos. To był moment. Teraz powinien jej powiedzieć. Julia odwróciła się do niego, jej oczy błyszczały w słońcu. Właśnie dlatego tak bardzo cenię, że jesteś sobą. Szczery, prawdziwy. Słowa uwięzły Markowi w gardle jak kawałki szkła. Julia, ja. Zaczął, ale w tym momencie zadzwonił jej telefon. Przepraszam, to szpital. Spojrzała na ekran. Muszę odebrać. Gdy rozmawiała, Marek siedział jak sparaliżowany. Wiedział, że właśnie stracił swoją szansę. Wiedział też, że im dłużej to trwa, tym gorsza będzie prawda. Julia rozłączyła się z westchnieniem. Muszę wracać. Jeden z moich podopiecznych trafił na oddział. Jego mama prosi, żebym przyjechała. Oczywiście. Marek wstał. Odprowadzę cię do wyjścia. Szli w milczeniu, ale tym razem cisza była przyjemna, pełna niewypowiedzianych emocji. Przy bramie Julia zatrzymała się i spojrzała na niego. Adam, powiedziała cicho. Ja naprawdę miło spędzam z tobą czas. Ja też, odpowiedział i to była jedyna prawda, jaką mógł jej w tym momencie dać. Julia podniosła się na palcach i pocałowała go delikatnie w policzek. Jej dotyk był ciepły i pachniał lawendą. Napisz do mnie, poprosiła, po czym odeszła w stronę przystanku autobusowego. Marek stał, patrząc jak odchodzi, czując jednocześnie szczęście i rozpacz. Jego telefon zawibrował. Adam. Czas minął, powiedziałeś jej? Marek spojrzał na wiadomość, potem na Julię wsiadającą do autobusu. Jutro się odpisał. Obiecuję. Ale w głębi duszy wiedział, że właśnie wkopał się jeszcze głębiej w dziurę, z której nie będzie łatwego wyjścia. Niedziela zaczęła się od telefonu. Nie od Adama, nie od Julii, od Zosi. Marek, musimy pogadać. To pilne. Jej głos brzmiał poważnie. Spotkali się w kawiarni przy Nowym Świecie, gdzie Zosia już czekała z kubkiem kawy i zaciśniętymi ustami. Znali się od dzieciństwa. Ich rodzice byli przyjaciółmi, dorastali w tych samych blokach na Pradze. Julia myśli, że spotyka się z Adamem, zaczęła bez wstępu, gdy Marek usiadł. A ja wiem, że ty byłeś na tej randce. Adam mi powiedział. Zosia, ja.
Marek urwał, nie wiedząc, jak się bronić. Wiesz, co jest najgorsze? Przerwała mu. Julia naprawdę cię lubi. Wczoraj rozmawiałyśmy przez telefon i była taka szczęśliwa. Mówiła, że Adam to ktoś wyjątkowego, że czuje się z nim bezpiecznie. Chciałem jej powiedzieć. Marek zakrył twarz dłońmi. Za każdym razem chciałem, ale... Ale co? Boisz się? Zosia pokręciła głową. Marek, to nie jest gra. Julia już raz została zraniona przez kłamstwa. Jeśli się tego dowie od kogoś innego, albo w jakiś przypadkowy sposób. Wiem. Marek podniósł głos, sprawiając, że kilka osób odwróciło się w ich stronę. Ściszył się. Wiem, Zosia, wiem, że to wszystko jest moją winą, ale nie mogę przestać o niej myśleć. Gdy z nią rozmawiam, czuję się inaczej. To powiedz jej prawdę. Zosia pochyliła się przez stolik. Dzisiaj. Teraz. Napisz do niej, umów się, powiedz jej wszystko. A co, jeśli mnie znienawidzi? To jest możliwe, przyznała Zosia szczerze. Ale przynajmniej będziesz szczery. A może, tylko może zrozumie. Marek wrócił do domu z postanowieniem. Napisze do Julii. Powie jej wszystko, bez względu na konsekwencje. Siedział przed telefonem przez godzinę, pisząc i kasując wiadomość. W końcu zdecydował, że nie może tego zrobić przez telefon. Zasługuje na rozmowę twarzą w twarz. Julia, możemy się dziś spotkać? Jest coś ważnego, o czym muszę z tobą porozmawiać. Odpowiedź przyszła po 10 minutach. Brzmi poważnie. To coś złego? Po prostu musimy porozmawiać. Spotkajmy się w tym samym parku, 18:00. Dobrze, do zobaczenia. Następne godziny były torturą. Marek chodził po mieszkaniu, próbował pracować, czytać, oglądać coś. Nic nie pomagało. O 17:30 wyruszył w stronę Łazienek, mimo że było jeszcze za wcześnie. Julia była już tam, siedziała na ich ławce przy pałacu. Gdy go zobaczyła, uśmiechnęła się, ale w jej oczach było pytanie. Cześć, powiedział, siadając obok niej, pozostawiając między nimi niewielki dystans. Co się dzieje, Adam? Zapytała cicho. Martwię się. To było teraz albo nigdy. Julia? Zaczął, czując, jak serce wali mu w piersi. Ja nie jestem Adam. Julia zmarszczała brwi. Co? Nazywam się Marek. Jestem bratem Adama. Słowa wylewały się teraz jak rwący potok. Adam miał z tobą randkę, ale dostał nagły wyjazd służbowy. Poprosił mnie, żebym przyszedł i cię przeprosił. Ale gdy cię zobaczyłem, nie mogłem. Nie mogłem po prostu wyjść. I potem kłamstwo rosło i... Julia wstała gwałtownie. Jej twarz była biała.
Żartujesz sobie? Jej głos drżał. To jakiś żart? Nie, Julia, słuchaj. Marek wstał również, próbując złapać jej rękę, ale odsunęła się. Przez cały ten czas, wszystkie te rozmowy, to było kłamstwo? W jej oczach błyszczały łzy. Udawałeś kogoś innego. Na początku tak, ale potem. Marek czuł desperację w swoim własnym głosie. Potem wszystko, co powiedziałem, wszystkie te uczucia, to było prawdziwe. To był prawdziwy ja, Marek, nie Adam. Ale ja nie znałam Marka, krzyknęła Julia. Łzy spływały już po jej policzkach. Ja poznałam kłamstwo, powiedziałam ci, mówiłam ci, jak bardzo dla mnie ważna jest uczciwość. Wiem i przepraszam. Tak strasznie przepraszam. Nie, Julia pokręciła głową, cofając się. Nie, potrzebuję. Nie mogę teraz z tobą rozmawiać. Julia, proszę, błagał Marek, ale ona już odwracała się. Szła szybko ścieżką w stronę wyjścia. Marek stał jak skamieniały, patrząc jak jedyna osoba, przy której czuł się sobą, odchodzi z jego życia. Wrócił do domu jak automat, zadzwonił do Adama, wszystko mu opowiedział. Brat słuchał w milczeniu. Naprawdę ją polubiłeś, co? Zapytał w końcu cicho. Tak, przyznał Marek. I właśnie ją straciłem. Następny tydzień był jednym z najtrudniejszych w życiu Marka. Próbował się skontaktować z Julią. Wysłał wiadomość z przeprosinami, potem jeszcze jedną. Zostawił jej przestrzeń. Zosia również próbowała z nią rozmawiać, ale Julia nie chciała słyszeć o Marku. Potrzebuję czasu, powiedziała Zosia. Ale Marek... Ona płakała, gdy ze mną rozmawiała. I nie tylko z wściekłości. Minęły 2 tygodnie. Marek siedział w swojej pracowni architektonicznej, gdy w drzwiach pojawiła się nieoczekiwana sylwetka. Julia wyglądała inaczej, zmęczona, ale też jakby podjęła jakąś decyzję. Mogę wejść? Zapytała. Oczywiście. Marek poderwał się, prawie przewracając krzesło. Usiedli na kanapie w małym poczekalni. Między nimi wibrowała cisza. Byłam wściekła, zaczęła Julia, patrząc na swoje dłonie. I zraniona. Czułam się wykorzystana. Masz do tego prawo. Daj mi skończyć, przerwała mu łagodnie. Ale potem zastanawiałam się nad wszystkimi naszymi rozmowami, nad tym, jak się przy tobie czułam i zrozumiałam coś. Marek czekał, prawie nie oddychając. Może zaczęło się od kłamstwa, ale to kim byłeś ze mną? To było prawdziwe, prawda? Spojrzała na niego tymi bursztynowymi oczami. Prawdziwy Marek. Tak, wyszeptał. Wszystko oprócz imienia było prawdziwe. Julia skinęła głową, jakby potwierdzając coś dla siebie. Rozmawiam z terapeutą, przyznała.
Od lat, po tym ostatnim związku. I ona powiedziała mi coś mądrego. Czasem ludzie popełniają głupie błędy ze strachu, ale to, co robią później, definiuje ich prawdziwą naturę. Julia, powiedziałeś mi prawdę, choć wiedziałeś, że możesz mnie stracić, kontynuowała. To wymaga odwagi i tęsknię za naszymi rozmowami, za tym, jak się śmiejesz, za tym, jak patrzysz na świat. Marek poczuł, jak coś ciepłego rozpływa się w jego piersi. Czy to znaczy? To znaczy, że chciałabym zacząć od nowa. Julia uśmiechnęła się nieśmiało. Poznać prawdziwego Marka. Bez kłamstw, bez udawania. Naprawdę? Marek nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. Pod jednym warunkiem, Julia uniosła palec. Nigdy więcej kłamstw, nawet małych, nawet jeśli prawda jest niewygodna. Co obiecuję. Marek wyciągnął rękę. Cześć, nazywam się Marek Kowalski. Mam 32 lata, jestem architektem i jestem najgorszym bratem zastępczym na świecie. Julia zaśmiała się, ten piękny, szczery dźwięk, i uścisnęła jego dłoń. Miło mi cię poznać, Marek. Jestem Julia Nowak, mam 30 lat, pracuję z dziećmi i mam słabość do kompletnych idiotów, którzy potrafią przyznać się do błędu. Siedzieli tak, trzymając się za ręce, uśmiechając się do siebie jak para nastolatków na pierwszej randce, bo w pewnym sensie to była ich pierwsza prawdziwa randka. To może, zaczął Marek, może poszlibyśmy na kawę, mogę ci opowiedzieć o prawdziwym Marku. Z przyjemnością. Julia wstała, wciąż trzymając jego dłoń. Ale pod jednym warunkiem. Wiesz jakim? Następnym razem przedstawisz mi tego słynnego brata Adama. W jej oczach błysnął psotny ognik. Muszę poznać człowieka, który zaczął całe to zamieszanie. Marek roześmiał się głośno. To może być niebezpieczne. Jesteśmy bliźniakami. Bliźniakami? Julia zatrzymała się w pół kroku. To nawet mi nie powiedziałeś? Marek poczuł rumieniec na twarzy. Niezupełnie identycznymi. Julia pokręciła głową z niedowierzaniem, ale uśmiechała się szeroko. Marek Kowalski, coś mi mówi, że z tobą nigdy nie będzie nudno. I gdy wychodzili razem z pracowni, w chłodne listopadowe popołudnie, Marek wiedział, że czasami najpiękniejsze historie zaczynają się od błędów, ale kończą się prawdą.